Dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, mamy weekend, postanowiliśmy wybrać się na wycieczkę i zabieramy Igora na farmę dyniową pod Krakowem. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Będzie to taki w sumie typowo jesienny film. Igor, gdzie przyjechaliśmy? Na farmę? Popatrz, ile dyni. Wow. Popatrz.
Licha!
No, ale fajnie. Odwrotnie daj miotłę. Chodź, daj mi miotełkę. Tak. I tak. Masz nogi?
O, tak.
Fajnie było. Cieszysz się?
Tak.
Ej, nie bierz, nie.
No tu jest dynia.
Tu jest dynia?
Tak.
Stanie.
Ciężka.
Ciężka?
Tak.
Dobra, to chodź.
Nie.
Tędy? Teraz? Gdzie teraz?
Mam tutaj przyjdzie. Wreszcie tutaj. Dynia! Dynia!
Dynie?
To się nasze na gospodarstwo, tak?
Tylko? Takie.
Którą?
Takie.
A taką? Jaką ty byś chciał?
Takie.
No to wybieraj. Pokaż, jaką masz dynię.
Tak.
Ja mam dwie takie. Którą weźmiałeś? Taką? Nie, jedną. Tylko żeby była biała. A pokaż tą. Pokaż tamtą. No tą. Nie, a ta? A, nie ma ogonka. Dobra, to bierzemy tą. Tą?
Co to?
Kto jechał za szybko?
Ty.
Aha, to przeze mnie kapcia mamy? Ha, jabłkę.
A to jest bubuluku.